Nie wiem, czy to dobrze, że z takim zespołem zaczęliśmy. Nie, nie, nie patrzyłam pod tym względem, czy to będzie słaby zespół, czy nie. Swarzędz zawsze, zawsze stoi na wysokim poziomie, ma bardzo dobrze wyszkolone koszykarki. Tutaj przyjechał zespołem praktycznie kadetek. To stworzyło też okazję dla nas do tego, żebyśmy mogli przećwiczyć kilka wariantów w, usta- w różnych ustawieniach, także
Zadowolona jesteś właśnie z gry zespołu?
tak, myślę, generalnie jestem zadowolona z realizacji założeń, z tego, jak się szukałyśmy na boisku, bo to szwankowało i to, i to mocno, z cierpliwości w ataku przede wszystkim, no i z dobrych decyzji, bo to, bo, bo tego od swojego zespołu oczekuję i tak samo jeżeli chodzi o obronę, też zrealizowałyśmy to, to o czym mówiłam, mówiłam w szatni, czego, czego dziewczyny mogą się spodziewać.
No właśnie, bo skuteczność, ze skutecznością różnie bywa. Dzisiaj było dobrze, ale tak naprawdę obroną się wygrywa mecze i dzisiaj no, na wiele w defensywie nie pozwoliliście, nie pozwoliliście rywalowi.
Tak, no akurat jeżeli chodzi o, o zespół Swarzędza, to nie rzuca zbyt dużo za trzy punkty i to też powiedziałam dziewczynom w szatni, więc miałyśmy dość mocno zacieśniać pole trzech sekund i nie przegrać pojedynków jeden na jeden i myślę, że to w dużej mierze dzisiaj się udało, z czego jestem mega zadowolona. Straciłyśmy tylko trzydzieści sześć punktów, trzydzieści dziewięć. Eee, fajnie, no i ważne, że u siebie rzuciliśmy ponad osiemdziesiąt, także to też jest, to też jest istotne.
Też cały zespół pograł, to chyba też ważne w kontekście kolejnych meczów, bo pewnie różnie ta rotacja się będzie prezentowała, ale dzisiaj praktycznie każda pograła.
Tak, dokładnie. No, to jest jakby, no dzisiaj zaczęło się jakby granie na poważnie, także y, chciałam wykorzystać każdą z dziewczyn na różnych pozycjach, zobaczyć, jak to będzie funkcjonować przy takich meczach, które naprawdę będą trudnymi meczami. Nie mówię, że do dzisiaj było też jakoś super łatwo, bo to nie chodzi o to, że, że no, trzeba wyjść i po prostu zagrać i wygrać, także e, jestem zadowolona.